Już! Już!
Już! Już! Eddie jest gotowy do meczu!
Tak! Chodźmy! Chodźmy! Tak! Jesteście gotowi?
Musimy ustawić bazy!
I może trochę poćwiczyć. Trzeba jeszcze rozstawić parasol, bo w tym słońcu stopią nam się kanapki. Mia! A, racja! Parasol. Hija! <laughs> Hurra! Nie zaczynajcie beze mnie!
Jaś i Staś na wzgórze szli po odrobinę wody.
Aha!
Nagle Jaś ze wzgórza spadł, a Staś się za nim stoczył.
Hej, halo!
O, to bajkowa księżniczka!
W czym możemy pomóc, wasza wysokość?
Dobrze, że pytacie. Możecie rozłożyć parasol nad stołem, żebym mogła, jak księżniczka, pograć w piłkę?
Twoje życzenie to dla nas rozkaz. Uwielbiamy rozkładać parasole.
Tak, uwielbiamy takie parasole.
E, tylko jedno pytanie. Co to jest parasol?
To!
E, I co mamy teraz z tym zrobić?
To łatwe. Poradzicie sobie. Dzięki, muszę biec.
O, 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 chyba popękałem.
Oj, nic ci nie jest.
Co to za strój?
O, i ja zawsze w tym gram.
Ale rozstawiłaś parasol.
Zajęłam się tym. A oto trzy małe świnki.
Oraz dwa większe prosiaczki.
To zaczynamy nasz mecz!
Psst! Księżniczko!
E, zapomniałam o czymś, zaraz wracam, czekajcie!
O, o, to chce mnie zjeść!
Parasole nie zjadają. Już. A!
O, nadal jestem cały, ale to niebezpieczne.
To tylko parasol. Wystarczy go otworzyć i wsadzić w dziurę w stole. To pa!
Ojdź!
O, o, znowu chce mnie pożreć! O,
Ojej, jej! Ugh! Zaczęli beze mnie!
o, o,
Humpty, złap go!
mam go, księżniczko! O!
Raczej on ma ciebie!
Trzymaj!
O, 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 o!
O, coś podobnego.
Hej, Mia!
E A X.